Dziś odwiedziliśmy Sandomierz i panią Barbarę, kolejną laureatkę konkursu organizowanego przez marki Cif i Bosch. Zawsze piękne zakończenie. Pani Barbara jest zawodową kucharką, a także babcią Igora i Wojtusia, dla których gotuje pyszne posiłki oraz piecze smakowite ciasta. Laureatkę odwiedzili specjaliści Cif oraz Bosch. W specjalnym pokazie Cif and Bosch Show ekspert Bosch opowiedział o bezpieczeństwie dzieci w kuchni oraz nowych funkcjach piekarnika.
Proszę zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy ja włączę płytę e, i będę trzymał palnik, jeżeli odpuszczę palnik, a nie będzie prawidłowej temperatury, e, gaz zostaje odcięty. Ma Pani wnuków, takiego małego Wojtusia, który będzie dorastał, czy Igorka. I w tym momencie ważne jest to, aby tego piekarnika oni nie uruchomili. E, przytrzymując przycisk kluczyka przez sześć sekund, blokujemy urządzenie, a więc blokujemy tylko i wyłącznie jego funkcję, nie blokujemy otwierania. Piekarnik musi być w każdej chwili możliwość otwarcia. Ważną rzeczą również dla Pani będzie to, że front drzwi w tych piekarnikach będzie chłodny. Normalnie w piekarnikach ten front się nagrzewał. Przy małym dziecku jest możliwość poparzenia sobie dłoni. Tu piekarnik będzie miał maksymalną temperaturę około czterdziestu stopni Celsjusza.
Ekspertka Cif opowiedziała, w jaki sposób technologia Active Shield chroni i ułatwia utrzymanie porządku w kuchni.
Technologia Active Shield, jaka tutaj się pojawia, działa nam jak taka ochronna tarcza. Każde kolejne sprzątanie jest łatwiejsze. Dlaczego? Dlatego, ponieważ e, zawarte w nim składniki pozwalają nam e, wytworzyć taką niewidzialną powłoczkę.
Dodatkowo ekspertka Cif zwróciła uwagę na wysoką jakość środków czystości, które nie tylko dbają o porządek, ale także są bezpieczne dla dzieci.
Pamiętajmy o tym, że produkty marki Cif to również większa higiena w naszej kuchni. Bardzo ważne, jeśli mamy małe dzieci, bo jednak no, one mają mniejszą odporność na różnego rodzaju zabrudzenia, bakterie i właśnie tego typu produkty zadbają o jakość tych czyszczonych powierzchni i pozwolą cieszyć się no, nie tylko piękną, lśniącą kuchnią, ale również zdrowiem, które tutaj jest bardzo ważne.
Z takim sprzętem, gdzie Igor bardzo się pnie już do gotowania, to jest bezpieczne. Płyta od piekarnika się nie nagrzewa. Płyta do gotowania też jest zabezpieczona, że nie, nie ściągnie rusztu czy coś innego. I jest przede wszystkim klucz z zabezpieczeniem, że Sam nie uruchomi kuchni.
By wziąć udział w konkursie, wystarczy kupić promocyjne opakowanie produktu marki Cif i przesłać zdjęcie wraz z opisem obrazujące konkursowe hasło "Zawsze piękne zakończenie". Szczegółowe informacje na temat konkursu można znaleźć na stronie kup i wygraj kropka p l oraz na Facebooku.
Słuchaj, no jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Pani Basia jest prawdziwą profesjonalistką, jeśli chodzi o dbanie o porządek, o czystość w kuchni.
Również. Profesjonalistką ze względu na to, że pracuje również w restauracji, a więc potrafi profesjonalnie wykorzystać te urządzenia, z których została przeszkolona.
Dokładnie. Czyli jednym zdaniem, piękne zakończenie.